Fajnie, fajnie spłynęło jedno pytanie. Czy rzeczywiście musimy głosować? Czy ta polityka jest taka ważna, bo jesteśmy zależni od tego rządu, polityki, więc powinniśmy mieć jakiś wpływ na to. A ja pytam w inną stronę. Czy Jezus chodził głosować? Czy Krishna interesował się polityką? Dlatego osiągnął przebudzenie i dlatego został panem swojego życia, swojej emocji, swojego umysłu i później Matrixa dookoła. Jak jesteś panem umysłu i emocji swojej, nie cudzej, nie politycznej, nie innej, nie co się dzieje tam na zewnątrz, w innych rządach, firmach i na zewnątrz teoretycznie w Matrixie, zaczynasz być panem, właścicielem, zaczynasz tworzyć ten Matrix świadomie, zaczynają się pojawiać, manifestować rzeczy, tak jak o Jezusie mówiono czy pisano, że przychodził i mnożył ryby, czy zamieniał wodę w wino. My myślimy, że to jest metaforyczne. Ja domyślam się, że niekoniecznie była to metafora, że tego typu rzeczy mają miejsce. I nie 2000 lat temu, tylko dzisiaj takich ludzi spotykamy, znamy, poznajemy, tak? I możesz to zobaczyć i na YouTubie, i na żywo czasami różne rzeczy, które robią. Nie są to sztuczki magiczne, po prostu zarządzają tak mocno umysłem, że mają wpływ na Matrix, rzeczywistość, dosłownie jak w filmie, tak? Ale czy, wracając do pytania, czy Krishna, czy Buddha, czy Jezus chodzili głosować? Bo przecież musimy zająć się tym rządem, polityką, przecież to ma taki wpływ na moje życie, tak? Ja mówię, nie ma. To jest iluzja. Iluzja, której ktoś uzurpuje sobie władzę nad tobą. Ktoś twierdzi, że patrz tutaj, bój się, tak? Bój się i rządu, i Boga, tak? Bo Bóg jest straszny gdzieś tam, jak Bóg cię kocha i miłuje nad życie, ale tylko spróbuj coś spierniczyć, to cię wrzuci do lochu na wieczne potępienie, do piekła pójdziesz, tak? Co za Bóg, słuchaj, byłby taki? Która matka potępiłaby swoje dziecko po tym, jak dziecko dokonało błędu, czy cokolwiek nie tak zrobiło w życiu? Znasz taką matkę? Oprócz tych chorych psychicznie, tak? Których tam jest, nie wiem, 1% czy nawet 0,001% może gdzieś tam, tak? Także nam się wydaje, że jesteśmy zależni od rządu, od polityki, od tego Boga, który reklamuje religia, tak? To jest reklama, to jest Google Ads, tak? Która mogłaby mówić, Bóg cię miłuje, więc zapłać nam, ale tylko nie zapłać, czy zrób coś nie tak, to cię strąci do piekła, więc lepiej nam zapłać, czy lepiej bój się, lepiej wspieraj nas, tak? Organizację tutaj, organizacyjnie, bo inaczej coś tam Bóg ten... Słuchaj, platforma życia cię wspiera. Tak jak ja cię wspieram. Masz głupi pomysł, wspieram cię. Robisz coś, wspieram cię. Cokolwiek robisz, wspieram cię. To jest esencja życia. To jest platforma życia. To jest Bóg, to jest kreator. Ja nie mówię Bóg, ja mówię kreator. Żebyś nie łączył tego z tą religią właśnie, że tam spróbuj coś spierniczyć i gdzieś tam <laughs> wtrącą cię do piekła, tak? Posłuchaj, tak samo z polityką i rządem, tak? Ktoś uzurpuje władzę nad tobą i dzisiaj padł taki komentarz pod jednym z filmów z YouTube, że Michał, ale ja nie jestem tak niezależny, czy taka niezależna i wciąż tam musimy iść głosować, musimy zadbać o tą politykę, bo ludzie mają nad nami władzę, ci polityczni właśnie i rząd, czy ktoś jeszcze, tak? No i ktoś by spojrzał teoretycznie tak, no patrz, zmuszają cię, żeby zaszczepić swoje dziecko, tak? Masz płacić podatki, tak? No mają pełną władzę, tak jakby jak nie, to w ogóle za komuny to do więzienia szedłeś, a teraz możesz się sądzić. Czyli już, zobacz, uzurpacja ich władzy już spadła. Z komuny, gdzie jakbyś nie poszedł do wojska, to nie, że się sądzisz, tylko do pierdla, tak? Jak nie zaszczepiłbyś swojego dziecka, to pewnie też do pierdla. Cokolwiek byś nie zrobił <laughs> przeciwko jakimś tam regułom, które zostały narzucone, to do pierdła. Ale dzisiaj tak nie jest, tak? Dzisiaj masz możliwość. Masz możliwość, słuchaj. I ty myśląc, że idziesz głosować na tych ludzi lewo i prawo, zmieniasz coś w swoim życiu, ja mówię, nic nie zmieniasz w swoim życiu, ani swojego sąsiada, tak? Ja dekadę temu zostawiłem politykę. W Meksyku tutaj polityka jest jeszcze bardziej ciekawsza, a korupcja jest na takim poziomie, że jak mnie zatrzymuje policja, to za każdym razem mogą chcieć pieniądze. Czasami nie chcą, czasami mnie znają, ale czasami chcą pieniądze za nic, tak? Czyli korupcja, jakiej w Polsce nawet nigdy nie widziałeś, tak? A mimo tego ja nie idę głosować, nie interesuję się polityką, a pomnażam podwójnie swoje dochody. Zamiast się przejmować korupcją polityką, pomnażam miłość w swoim sercu i bezpieczeństwo. Zamiast interesować się polityką, patrzę, jak zoptymalizować podatki, czy w którym kraju płacić, czy jak, tak? I wysyłam czasami zapytanie do urzędu gdzieś tam, czy gdzieś indziej, czy mogę zrobić tak, czy mogę zrobić inaczej, tak? I tak dalej. Także czasami wystarczy pytać, czasami wystarczy wykonać jakiś ruch. I w niektórych krajach, nie tylko w naszym, już dochodzi do takiej wolności, że możesz walczyć o swoje prawa. W Stanach, i to nie wariat, tylko całkowicie rozsądny facet, może pójść do sądu i powiedzieć: słuchaj, ja nie zapłacę podatków, bo to, że wy mi wystawiliście certyfikat urodzenia, jak akt urodzenia świni w ubojni, tak? To nie jest do końca prawne. Ja się powołuję na prawo od Boga, tak zwany common law, czyli prawo powszechne, że każdy ma prawo do życia, wolności i decydowania o sobie. I ten certyfikat urodzenia, który wystawił rząd, który to jest dokument, który ma wartość tam ileś set tysięcy dolarów, twoje życie jest warte. To w Stanach jest obliczone, w Polsce pewnie też, tylko gdzieś na boku, tak? Certyfikat, jak w ubojni, jak krowę czy świnię my hodujemy, tak? To tak samo ty masz ten certyfikat. I my myślimy, że to jest dokument tam, że jesteś w danym państwie. To jest dokument, który mówi, że jesteś warty tam 100 tysięcy czy 300 tysięcy dolarów dla rządu. I te certyfikaty ktoś może wykupić. Czyli jak byłby mały kraj i inny kraj by powiedział, czy Hitler zamiast wszczynając wojnę by powiedział tam w jakimś kraju, słuchajcie, dam wam, nie wiem, 50 miliardów tym politykom, te certyfikaty wasze są warte 5, ja je wykupuję.
I może zresztą tak zrobił, tylko pokazane jest, że wszedł wojskiem i tam zrobił wojnę. Czemu Francja się poddała bez walki praktycznie? Niektóre kraje w ogóle bez walki. Ktoś wszedł im wojskiem i się poddały. To są inne tematy, ok? Już tutaj idziemy w kierunku polityki, fantazji, tego, co się naprawdę dzieje, tak? A ja mówię, ty masz władzę, przejmij władzę nad swoim umysłem, emocją, nie angażuj się w politykę, w rząd, wzmocnij swoje bezpieczeństwo, serce, swój umysł, zacznij materializować więcej, zobaczysz, jak będziesz zarabiał nie 5 tysięcy i się martwił cały czas rząd, których wybiorę z lewej, prawej, a oni ci tak połowę podatku przypierdzielą, zabiorą ci połowę pensji. Ty się zastanów, jak zarabiać 10-50 tysięcy miesięcznie. Wtedy nie będziesz się przejmował politykami. Jak będziesz zarabiał 500 tysięcy w roku miesięcznie i tak dalej, to będziesz mógł wykonać telefon i tak jak milionerzy, bilionerzy w Stanach mają wpływ na to, kto zostaje wybierany i jakim narzucane są podatki. Wtedy zajmij się to polityką, czyli jak masz wpływ na to, kogo możesz wybrać, czy ty wybierasz kogoś, tak? Jak jesteś bilionerem. Wtedy, tak? A inaczej to nawet się nie kłopocz, tak? W systemie, gdzie wybory są podliczane przez rząd, który prowadzi te wybory, tak? No bo kto tam, które te panie zbierają te głosy i liczą, tak? No wszystko są rządowe wybory w każdym państwie, nie tylko w Polsce. To nie jest spółka z innego państwa, która liczy te głosy niezależnie, żeby były prawdziwe, tylko to rząd liczy te głosy, czyli ci, na których głosujesz albo których banujesz, ucinasz, tak? To jak te głosy oni, myślisz, liczą? I tak dalej, tak? Otwórzmy oczy, co się dzieje i nie angażujmy się w to. Buddha zrezygnował z królestwa. Krishna walczył w królestwie, bo też był księciem, królem, kimś tam, tak? A Buddha w ogóle był księciem, pierwszym księciem, spadkobiercą i zostawił to wszystko, wyszedł. Powiedział, że się nie interesuje polityką, bo w ten sposób nie zdobyłby władzy, nie zdobyłby możliwości, jaki mamy wpływ na Matrix. I teraz okej, jaka technika? Możesz iść do sądu się sądzić w Polsce, że nie zaszczepisz swojego dziecka. Możesz się sądzić, że podatek jakiś tam nie został narzucony słusznie. W Polsce akurat to nie byłby <laughs> dobry pomysł może z podatkami, tak? Ale w Stanach na przykład możesz podać w sądzie common law, czy na inne prawa boskie się powołać, że ty jesteś wolną instancją i że nie podlegasz temu sądowi nawet, tak? Że nie uznajesz prawa sądu nad sobą. W Stanach są takie wyroki, albo te sprawy być może są później utajnione, nie ma precedensu, żeby nikt tego nie widział. Jak stanie facet i powie, ja nie odpowiadam przed tym sądem, tak? Nie jesteście dla mnie prawem, bo ja prawo mam inne. To jest skrajny przykład tego, jak w Stanach, co można zrobić, a co u nas by pewnie nie działało.
A co ty możesz zrobić? Zacznij zarządzać swoim umysłem, swoją emocją. Optymalizuj podatki. Później wybieraj, gdzie mieszkasz, tak? Ja mieszkam w Meksyku. Nie głosuję ani w Polsce, ani w Meksyku. Ktoś by mnie tutaj krytykował, przecież wpływ, oddajesz władzę tym ludziom z getta, którzy biegną do wyborów, tym emerytom. A jak zagłosuję, to co się stanie? Zostanie wybrany gorsza czy lepsza strona tego, czego nie popieram? Dlaczego miałbym głosować? Czy ktoś mnie bardziej uderzy z lewej strony, czy mniej uderzy z prawej? Ja szukam tego, żeby nikt mnie nie tłukł po pysku, za przeproszeniem, ani żeby ja był szczęśliwy, rozumiesz? Ja mogę płacić podatek gdzieś tam w tym czy innym kraju, czy w tej spółce, czy innej. Czy tak jak Wojciech Cejrowski mówi, że w Stanach tam gdzieś 10% podatku, czy gdzieś tam indziej płaci, tak? Czy bo jest rezydentem, czy inni ludzie znani w Polsce, czy za granicą. I to już mówimy o ludziach, którzy mają tam jakiś majątek, czy mają możliwość, tak? A od czego zacząć? Od czego zacząć? Właśnie od tego, żeby podjąć decyzję, że ty jesteś niezależny, zajmij się sobą, a nie głosowaniem, rozmawianiem o polityce, tak? I tak dalej, dywagowaniem, co jest ważne, co jest nieważne. Zajmij się swoim ego, rozliczeniem swojego ego, a nie polityków, tak? Jak się czujesz ze sobą? Jak zarządzasz swoją emocją, swoją myślą? Jak możesz wzmocnić poziom bezpieczeństwa, miłości, zarządzania z 60 tysięcy myśli, ile jest optymistycznych, pozytywnych, a ile jest nie wiem, tego nie można, nie czuję się bezpiecznie, tego to lepiej nie zaczynać, o tym to najlepiej nie gadać, ale o polityce tak, dajemy, tak, przy piwie. Polityka, coś innego. Słuchaj, nie potrzebujesz w swoim życiu polityki ani niczego, potrzebujesz więcej miłości, bezpieczeństwa, śmietnik polityczny, cały inny, podziękować. W ten sposób dochodzisz do przebudzenia, później oświecenia rzeczami, które wzmacniają twoją miłość, bezpieczeństwo, energię w systemie, tak, które zaczyna krążyć i wiesz, jak zrobić 10, 50 tysięcy, 100 tysięcy, czy zero pieniędzy i bezpieczeństwo, i miłość, i to wszystko rośnie. Bez tego jesteś ofiarą losu, gdzie rząd powie, płać większy podatek, a ty, o, trzeba było na tamtych zagłosować, tak? No 4 lata zagłosowałeś na tamtych i też usłyszałeś, płać większy podatek, a ceny w sklepach są 2 razy wyższe, a twoja pensja podobna pewnie, tak? Czy taka sama? I inflacja wmawiana, że jest na poziomie 5%, tak? A co 5 lat widzisz, że ceny mleka z 1,5 złoty, nie wiem, po 10 latach 3 złote albo 4 kosztuje litr. Nie wiem, ile w Polsce mleko kosztuje nawet. Tutaj drożeje, 100% ceny rosną przez 7 lat, jak mieszkam w Meksyku, to pewnie taki był wzrost, tak? Około 100% cen wielu rzeczy, artykułów życia codziennego, żywności.
Jak sobie z tym radzić, tak? Zacząć właśnie <laughs> materiały rozwojowe, ludzi, którzy to już przeszli, jaką książkę przeczytać. Więcej motywacyjnych i między liniami tą energię, żeś próbował odebrać. Okej, jestem niezależny, mogę wzmocnić siebie zamiast interesować się rzeczami, które rzekomo mamy wpływ na nie, a tak naprawdę nie masz, tak? Jaki ja tam mam wpływ na politykę, daj spokój, tak? Ale wpływ na moją pensję i jak ja myślę dzisiaj teraz i jak się czuję, mam 100-procentowy. Więc dlaczego miałbym 1% energii poświęcać gdzieś na coś, na co mój wpływ jest nawet nie jednomiliardowy cząsteczki, jak mogę poświęcić 1 albo 100% czasu energii na to, na co mam wpływ. Moje myśli, moje uczucie, ile zarabiam w tym miesiącu, tak? Kim się otaczam, czy to są ludzie, którzy chcą o polityce rozmawiać, czy rozmawiamy o pięknie, o rozwoju, o problemach w życiu, ale tych, jak je rozwiązać, jak wzmocnić się energetycznie właśnie, tak? Także rozmawiamy o wielu problemach i zagadnieniach, tak? Ale na tych się opieramy, zatrzymujemy, na które mamy wpływ. I później zmianą właśnie tego przekonania, zatrzymując się na tym, co masz wpływ, rzeczywiście zauważając, na co masz wpływ, a na co nie masz wpływu, nie masz wpływu na ceny w sklepach, nie masz wpływu na politykę. Jakby wszyscy przestali głosować, to ci ta polityka by się rozleciała i może nastąpiłaby jakaś wolność, bo nikt by nie przysyłał im pieniędzy, nikt by ich nie wybierał, nikt by ich nie wspierał, a tak cały czas przysyłasz im uwagę, pieniądze, wsparcie, rozumiesz? A oni tylko więcej podatków nam narzucają, tak? Dlatego może Jezusa ukrzyżowali, bo jak powiedział to, co ja, to go wrzucili na krzyż, czy gdzieś indziej, tak? Czy wielu mądrych ludzi spotkałaby taka sama historia za cesarstwa, za królestwa 500 lat temu, 1000 lat temu, tak? Przecież to jest herezja to, o czym ja mówię, tak? Momentami. Zdobądź niezależność. Każda religia, każdy rząd właśnie próbuje odwrotnie zapuszkować cię w jakiś system myślowy, energetyczny, czy fizyczny, polityczny wręcz, tak? Ja mówię, możesz uczestniczyć w tym wszystkim, ale masz wiele możliwości. Szukaj tych możliwości, jakich rozwiązań możesz skorzystać. Początek to zauważenie tego, że twoja myśl, twoja emocja może być niezależna. Nie musisz być niewolnikiem wiecznie rad, systemów religijnych, politycznych. Nie mówię, że w nich nie siedzisz, ja też jestem tutaj na tej planecie, tak? Możesz w nich być, nawet uczestniczyć, nawet głosować, tak? Możesz iść głosować, ja też czasami mogę iść zagłosować, ale szkoda mojego czasu, bo mieszkam za granicą, więc musiałbym <laughs> przyjechać do Polski, rozumiesz? A w Polsce też specjalnie nie widzę w tym jakoś nadziei, natchnienia, czy sensu, czy serca, tak? Szkoda mojego czasu, jak mogę 5 minut zająć się, otworzyć fajną książkę, wzmocnić swoją energię, to ja zarobię z 10 na 20 tysięcy złotych, czy z 50 na 200 w miesiącu i nie będę musiał się martwić o polityków, o inflację, ja sobie kupię dom na Filipinach wtedy, tak? I będę miał jedno dom tu, 3 domy, posesje na przykład, tak? Gospodarstwo prowadzę w Polsce teraz drobne, tak?
Gospodarstwo w Meksyku, które tutaj widzisz w tle. No i jeszcze jakieś jedno by się przydało, nie wiem czy może w Stanach, może na Filipinach, może gdzieś zobaczymy, gdzie mnie gospodarczo właśnie pchnie materiał, gdzie mogę zoptymalizować swoje życie, gdzie ja mogę być większym szefem tego, co robię, tego, co myślę, tego, co zarabiam, tak? To jest już kolejny krok. Ty zacznij od wyodrębnienia, że możesz być szefem swojej emocji, swojej myśli, bo na razie jak myślisz, że ty musisz głosować i to coś zmieni w twoim życiu, to nie jesteś, sorry. Piachem w oczy mówię czasami sypię, tak? Nie jesteś szefem ani swojego życia, ani swoich dzieci. Wtedy trafiamy pod młotek. Ten certyfikat urodzenia okazuje się, że jest certyfikatem jak w ubojni wtedy dla nas, tak? Że całe życie zapierniczy jak ta krowa dojona, tak? W klatce niewolniczej, mimo tego, że masz niby przestrzeń, możesz wyjechać, możesz coś zrobić, możesz się rozwinąć, to jednak w klatce jesteś, psychicznej, pompowany różnymi sterydami, strachem z przeszłości i przyszłości, żebyś został na takim poziomie, tak? I wtedy ten certyfikat, jak umierasz, no rozliczenie przychodzi, że tyle, tyle i tyle pracował tutaj na te kredyty, na te liczby, które my w banku wirtualnie produkujemy, bo bank, zobacz, pieniądze wirtualnie produkuje. On nie pożycza tobie pieniędzy z tego, co ma, bo ktoś tam oszczędza, tylko wirtualnie, tak? Są wirtualne pieniądze, cyferki w systemie. Więc kto na to wszystko pracuje? Po co tyle tej pracy? Pytanie, jak 90% tych pieniędzy na świecie jest wirtualna w tym momencie, czyli 10% oszczędności, a bank może 10 razy tyle pożyczyć tobie, tak? Wirtualnie. Więc ja mówię, gdzie jest ten balans? Na co my wszyscy pracujemy? Co się <laughs> dzieje tak naprawdę? Gdzie ta energia idzie? Bo jakbym miał to podsumować, to też ta energia, co jest brana z tych pieniędzy, czy energetycznie, gdzieś jest odpompowany w ogóle na inną planetę, bo tu jej nie widać nadwyżki energii, tak? Że produkujemy tyle pieniędzy i tyle ciekawych rzeczy, a mimo tego wszystkim brakuje czegoś, tak? Jak to możliwe? To ja pytam, gdzie to wychodzi? Na jaką planetę, do jakiego wymiaru? Czy kto to odpompowuje tą energię? Czy fizycznie też te środki, których cały czas brakuje większości ludziom na planecie, tak? Ja mówię, zmień to, zacznij zarządzać sobą. Zobacz iluzję. <laughs> Właśnie, czy głosowanie, czy inne rzeczy zmienią cokolwiek w twoim życiu, bo inaczej te 99% ludzi, co idzie głosować, zmieniałaby coś w swoim życiu, a ja widzę, że tak samo narzekają po 4 latach, po 8 latach, po 50 latach. Jak się połapią po 70 latach, to jest za późno, bum, pod młotek idzie ich życie i to było na tyle. I ich dzieci dalej robią to samo, kopiując swoich rodziców nierzadko, tak? Konkluzja.
Jak zacząć elementów prawnych szukać, wymyków? Jak trzeba to się przeprowadzić? Ja powiedziałem, że tak jak za komuny mnie rodzice musieli oddać do podstawówki, bo inaczej znowu do pierdla, tak? Jak nie oddadzą dziecka do szkoły, że ma się uczyć. Ja swoje dzieci bym wychowywał w Meksyku czy w specjalnej szkole, jakiejś szwedzkiej, gdzie mogą robić na otwartej sali, co im się podoba, przynajmniej te pierwsze lata, póki nie zdecydują, kim chcą być, tak? Ty może nie możesz tego zrobić. Szukaj wymyków prawnych, szukaj innego życia, tak? Już od szczepienia dziecka poprzez jego szkołę. W Meksyku mamy szkoły w dżungli, kilka dzieci się spotyka i tam polska rodzina uczy je, i meksykańska, i inna. Zmieniają się tak dalej, mają takie systemy szkolne, różne. Zawsze jest rozwiązanie. W Polsce mówisz, że nie. Ja mówię, że tak. Wejdź w internet i znajdź sobie, jakie są szkoły, jakie są możliwości. Z podatkami tak samo. Z systemem w ogóle prawnym tak samo. Są takie możliwości na świecie, o których części nie mogę nawet wspomnieć, tak? Z perspektywy właśnie rządowo-politycznej, podatkowej, tak? Z czego można skorzystać, z czego ja nawet nie korzystam, a z czego można skorzystać, tak? Ale wszystko zaczyna się od niezależności, że twój umysł, twoje życie jest niezależne. Powołaj się na prawo kreacji w pierwszej kolejności, a nie prawo polityczne uzurpowane władzy na tobie i prawo religijne uzurpowane na tobie, że masz, Bóg jest taki, a nie inny, tak? A ty w to wierzysz, bo ktoś tam powtarzał, tak? Zacznij patrzeć obiektywnie, kto jakie ma prawa, tak? I wtedy prawnie, rozwiązania prawne zaczną do ciebie spływać. To pomyślisz, okej, otworzę w Google, wpiszę, co zrobić tak i tak w tym wypadku. Okaże się, o, tysiące ludzi tak robią, ale nie moi sąsiedzi, sklatkowani w umyśle, tak? Więc nie widzisz tego na co dzień, tak? Także jest wielu ludzi na świecie światłych i robiących całkowicie co innego niż większość społeczeństwa na co dzień, tak? Także są fantastyczne tematy, od tego zacząłem, tak? Od tego zacząłem i dalej kontynuuję. Tłum podąża gdzieś tam, a ja dokładnie w drugą stronę. Jak widzę, że tłum robi jedno, to ja już wiem, nawet jak nie znam rozwiązań, to już wiem, że trzeba iść w drugą stronę prawdopodobnie całkowicie, tak? Bo inaczej wyląduję tam jak tłum, w ubojni, pracując ciężko całe życie, na podatki rządy, które nie wiem, gdzie odprowadzają tą całą materię, całą tą energię, bo w krajach, które się rozwijają, no okej, jest lepiej, czy jest dostatek wszystkiego, ale nie widzę, gdzie ta nadwyżka tej energii, że pół mojej pensji w podatkach gdzieś tam idzie, tak? Ktoś nie wierzy, że pół więcej idzie w podatkach twojej pensji. 20-30% Płacisz podatku, później płacisz akcyzę drugi raz za to samo paliwo, które gdzieś tam z pensji zabierają ci podatki. Później płacisz akcyzę za samochód, którym jeździsz, trzeci raz. Później na drogi płacisz dodatkową akcyzę albo winiety, to przykład tylko paliwa, że masz 4 różne podatki, tak? Czy 5, płacąc za paliwo. A oprócz tego płacisz z pensji podatek. Także jest niesamowite, jak ludzie w ogóle się na to zgadzają, tak? To jest niesamowite. No i dlatego we Francji są zamieszki, w Egipcie są zamieszki, w innych krajach, w Hiszpanii są zamieszki, 100 tysięcy ludzi wychodzi na ulicę, nikt tego z mediów nie pokazuje, żaden TVN, żaden TVP, inni, tak? Nikt nie pokazuje, nie zobaczysz tego nigdzie, musisz tam być. Albo na Facebooku gdzieś tam zdjęcie ktoś czasami wklei Facebook, <laughs> nie wiem, czy to usuwa, czy też trudno powiedzieć, to jest niezależność. Ludzie zaczynają myśleć niezależnie, typu jestem wolny, nie chcę tego kreatora, który mnie karci, Boga, nie chcę tego rządu, że wybieram lewo, prawo, ciągle jest coś, dalej brakuje i dalej superinflacja, tak? A pensje podobne. Zajmij się sobą. Ty zajmij się sobą. Wszystkie te rzeczy fantastycznie. Pogadaj sobie wieczór drugi, trzeci, tak jak ja przez kilka lat, tam kilka razy pogadałem z ludźmi. Energia zawsze się wtedy zaniża. O tym też mówię, tak? Zamiast się podwyższać, rozmawiamy o pięknych życiowych, kreacyjnych, bezpiecznych i miłosnych rzeczach, to się podwyższa wtedy energię. Więc przestałem nawet rozmawiać na te tematy. Szkoda, szkoda Zachodu, tak? Zajmij się sobą, zajmij się rozwojem, zmień swoje życie, akceleruj, zacznij zarabiać, jeżeli to jest istotne, zacznij się rozwijać, jeżeli to jest istotne, wyzdrowiej, na tym się skup, jeżeli jesteś chory, czy jest to istotne, czy masz poprawić jakość swojego życia. TheSwitch.pl w projekcie w linku na dole dowiesz się więcej o programach rozwojowych, które prowadzimy. Do usłyszenia, trzymaj się serdecznie. Na razie, hej.